Cześć! Serwis klimatyzacji w autach elektrycznych i hybrydowych różni się od serwisu w autach spalinowych. Dziś opowiem Ci, dlaczego serwis Zimny Auto jest najlepszym wyborem, jeśli chcesz zrobić swój serwis klimatyzacji w mieście Łodzi. Nowe auta hybrydowe i elektryczne wymagają specjalnej maszyny do C O dwa. Wiele warsztatów dopiero się jej uczy. My mamy najnowsze urządzenia A V L i największe doświadczenie w regionie. Ta maszyna działa w pełni automatycznie. Pomaga w diagnozie usterek oraz sama dobiera parametry. W godzinę jesteśmy w stanie wykonać całą usługę serwisową. W tym czasie możesz się napić kawy. Działa ekologicznie, bez szkodliwych chemikaliów. Dzięki intuicyjnemu panelowi wszystko kontroluje jednym przyciskiem. To bezpieczeństwo dla Twojego auta i środowiska. Co zyskujesz? Czas. Nie musisz już szukać nowego punktu serwisowego. Spokój. Powierzasz swoje auto fachowym i doświadczonym mechanikom z grupy Zimne Auto. I najważniejsze, C O dwa to naturalny czynnik. Zero toksyn, zero emisji. Dbamy o Twoje auto i przyszłość Twoich dzieci. Masz hybrydę lub elektryka i chcesz wykonać serwis klimatyzacji? Nie szukaj dalej. Umów się na wizytę telefonicznie lub wypełnij formularz na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia w serwisach Zimny Auto. Marcin Michalak, kierownik serwisu Zimne Auto, Łódź, ulica Brzezińska siedemnaście.